Cześć, cześć, witam w drugiej części filmiku na temat tego, dlaczego warto pójść w soil blocking zamiast nędznych wielopojemników, wielodoniczek. Zastanawiałem się ostatnio, czy jest coś, co może być gorszego od bycia youtuberem i tak sobie myślę, że jedyne, co, co jest gorsze, to jest bycie początkującym youtuberem. No i właśnie w związku z tym, że jestem w tej najgorszej grupie, to to mi wywaliło y, część moich filmików i teraz dlatego dzielę ten y, filmik y, z argumentami, dlaczego warto pójść w tym kierunku właśnie. Dzielę na dwie części. Mam nadzieję teraz, że nic nie pomieszam i nie podam dziesięć razy tych samych, tych samych zalet tego systemu. Obejrzałem ten mój filmik, pierwszą część i wychodzi na to, że połowę argumentów już udostępniłem, a teraz nam zostaje druga połowa. I jako główny z tej drugiej połowy chyba podałbym argument tematu korzeni. Otóż wyobraźcie sobie, że jeśli używamy takich wielopojemników, uzupełniamy to oczywiście jakimś podłożem. Tutaj rośnie roślinka, rośnie, rośnie, rośnie. Jeśli nie wyjmiemy jej w idealnym momencie, co jest bardzo trudne tak naprawdę, to korzenie zaczynają się rozrastać, nie mogą już iść dalej, prawda, i zaczynają krążyć w kółko po, po ściance, po ściance wielodoniczki. Ok, teraz tak, skoro, skoro tak się właśnie dzieje, no to wyobraźmy sobie, co będzie potem dalej w ziemi. Otóż wyciągamy, wyciągamy to, wsadzamy do ziemi i te korzenie, które właśnie zamiast się rozrastać na boki, zaczęły się kręcić w kółeczko, mają słabsze możliwości, słabsze warunki do tego, żeby rozejść się na wszystkie strony w ziemi. No i, no i niestety nasza roślina ma słabszy dostęp do wartości odżywczych. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, że tak skomasowane, zagęszczone korzenie są, no, przyciągają po prostu różne, różne inne problemy. Co się dzieje z korzeniami w przypadku bloczków glebowych? Otóż zobaczycie, że tutaj między tymi bloczkami są, są po prostu przerwy, prawda? Albo dotyka bardzo ściśle do, do swojego sąsiada, że tak powiem. Dotyka bardzo ściśle do sąsiada, albo, albo jest przerwa, prawda? I teraz tak, jeśli dotyka to do sąsiada, to korzeń przechodzi od bloczka jednego do drugiego i tam się tak jakby zaczyna wszczepiać, co w sumie nie jest problemem, dlatego że przy wyciąganiu tego bloczka rozrywamy delikatnie te korzenie. One nie są zakręcone, tylko są skierowane na zewnątrz, co no właśnie sprawia, że później dobrze się odnajdą w tym nowym miejscu posadzenia.
Jeśli z kolei korzeń napotka, nie napotka sąsiada, tylko napotka po prostu powietrze, to dochodzi do, do takiego samoczynnego obumarcia tych korzeni, co też jest korzystne, dlatego że daje nam tak naprawdę sygnał. No, przypomnę zasadę, być może ją znacie, że jeśli idzie o roślinkę, to to, co jest na górze, prawda, tu mamy jakiegoś, nie wiem co to jest, jakiś, jakaś trawa po prostu gdzieś tutaj się zaplęgła. Jeśli idzie o rośliny, to, to zasada jest taka, że powinno być, to jest ciekawe w sumie, powinno być yy, nad ziemią to samo, co pod ziemią, prawda? Tu akurat wyrwałem. O, ciężko mi jest wyrwać z korzeniami po prostu. Jeśli, jeśli korzenie już jakby tracą możliwość rozrostu, to roślina przestaje rosnąć powyżej gleby i daje nam sygnał, że to jest czas do, do wysadzania, prawda? Jeśli widzimy, że ten nasz wzrost siewek nagle się zahamował, to, to znaczy, że to jest dobry moment do tego, żeby je dawać do ziemi, prawda? Może nawet niedobry, to jest już najwyższy moment, najwyższy czas. Okej, dobra. Także tak, dużo mniej problemów z korzeniami. W momencie też korzenie tutaj, tak jak tutaj mówię, to mogą być problemem, prawda, wyciąganie z tego. Tutaj wręcz jeśli rzeczywiście ta sieć korzeniowa poprzechodziła z bloczka do bloczka, to nam wiąże to do, do kupy. I możemy sobie wtedy wziąć po prostu do ręki z pięć czy, czy sześć, czy ile tam nam wejdzie takich bloczków. One się nam trzymają, bo korzenie je wiążą i po prostu delikatnie jeden, drugi, trzeci zabieramy. To jest wygodne, wygodne w obsłudze. Hmm, Okej, co mamy jeszcze? To byłby argument, wygląda na to, że numer, numer pięć. A teraz przejdźmy do argumentu numer sześć. Argument numer sześć, o, tu jest zanotowany. E, taką rozsadę, no w wielopojemnikach w sumie też, ale bloczkowa rozsada też ma tą zaletę. Spokojnie można robić, w, jak jest zimno, mokro i w ogóle nie chce nam się wychodzić na zewnątrz. Ja to robię w takiej, takiej budce, którą tam troszkę może będzie widać. O, nawet dobrze widać. Nie jest tam jakoś bardzo ciepło, ale deszcz przynajmniej na głowę nie kapie. W związku z czym, no wiecie, wracacie po południu do domu, chcielibyście coś zrobić w ogródku, ale pogoda nie dopisuje. No, możecie zrobić bloczki. To można spokojnie zrobić w domu, pod dachem, nawet w kuchni. Nie ma żadnego problemu. I potem te bloczki po prostu wysadzamy do gleby przy bardziej sprzyjających warunkach atmosferycznych.
Bloczki w stosunku do, do wielopojemników są też dużo bardziej elastyczne, prawda? Możemy robić bloczki różnej wielkości, jeśli mamy oczywiście odpowiednie narzędzia do tego. Możemy robić, nie wiem, krótsze rządki, dłuższe rządki. O, zobaczcie, jeśli na przykład siejemy z ręki do gruntu, to no, zazwyczaj ciężko jest zrobić, nie wiem, no, roz, wy, wysiać tam po prostu osiem czy, czy dziesięć sztuk nasion, prawda? To, to rządek wychodzi nam na tyle minimalny, że łatwo go tak naprawdę zgubić, prawda? Nie wiem, zapomnieć, zgubi się nam ta plakietka i gdzieś tam pies przebiegnie, wyrwie, jeż zeżre, nie wiem, kret wkopie pod ziemię i nie wiemy właściwie, co to tam rosło. W przypadku bloczków mamy nad tym lepszą troszkę kontrolę. Czyli jednym słowem, to bloczki są bardzo elastyczne, możemy sobie zrobić, nie wiem, dwie sadzonki, trzy sadzonki, cztery, możemy osiem. W przypadku wielopojemników, no to no, troszkę jest trudniej zachować jakiś tam porządek, no i wiadomo, jeśli Ostatnim argumentem numer osiem za rozsadą z bloczków versus wielopojemniki to jest to, że stąd się bardzo trudno wyciąga sadzonki. Są na to oczywiście sposoby, można sobie jakimś patyczkiem wypchnąć i tak dalej, ale jest, wtedy jest dość łatwo tak naprawdę rozwalić bryłę korzeniową. Tutaj z kolei jeśli mamy tacki, na których nie ma barierek z boku, tak jak tutaj widzicie, na przykład te takie blaszane tace troszkę wyprostowałem. W ten sposób mogę zwyczajnie sobie wziąć jakąś taką szpachelkę, coś w tym stylu, wyciągnąć i naprawdę jest bardzo ciężko zniszczyć wtedy taki bloczek, tak, taki, taką sadzonkę, te, te korzenie po prostu nie zostaną naruszone, prawda? Także tu jest, to jest naprawdę istotne, zwłaszcza jak się robi to na troszkę większą skalę niż na troszkę większą skalę po prostu. Okej. Mam nadzieję, że udało mi Was się choć co nieco zachęcić. Chociaż właściwie nie mam nadziei, a nie mam zbyt dużych wątpliwości, że, że, że ten system jest dobry. Ostatnio mieliśmy tutaj taką znajomą panią, która powiedziała, że to należy opatentować. No ciężko to opatentować, bo, bo pomysł nie należy do mnie. Jedyne, co, co ja wymyśliłem, no to jest to narzędzie, które Wam pokazywałem do robienia bloczków z, z kształtowanej odpowiednio rurki P C V. Więc no, patentować tego nie będziemy, ale wydaje mi się, że tych argumentów jest naprawdę wystarczająco do tego, żeby przynajmniej spróbować i, i no, móc się nauczyć na przykład, jak wyglądają siewki, móc te zasiewy prowadzić w bardziej taki kontrolowany sposób i na przykład popracować sobie, popracować sobie w pozycji wyprostowanej, na przykład na jakimś stole, I z dachem nad głową. W przypadku, kiedy pogoda by nas zachęcała do tego, żeby z tego dachu skorzystać. Zastanawiam się, czy coś jeszcze. Hmm. To jest chyba mój drugi film o soil blockingu, ale będzie ich więcej. Także bardzo zachęcam do tego, żeby kanał śledzić. Ja będę też tutaj regularnie gdzieś tak raz na dwa trzy dni pewnie coś kręcił i będzie można patrzeć, jak te moje siewki wschodzą. Widać, że tutaj już pak choi bardzo ładnie. Kamienna głowa też przyzwoicie, chociaż jednak słabiej. Rabarbar chyba widzę, że jeszcze nie pękł. Co my tam mamy? Dalej mamy sałaty różne, też już, też już wschodzą, troszkę jest późno, ale zobaczymy. Myślę, że jeszcze coś z nich będzie. Dalej, co my tu mamy? Tu mamy jeszcze kalarepkę. Okej, no generalnie coś tam wschodzi. Najładniej to chyba wschodzą kapusty i wydaje mi się, że jarmuże. Teraz jeszcze się przyjrzę, gdzie ja mam jarmuże. Aha, tam wschodzą tak, Scarlet, czyli ten jarmuż karmazynowy taki wschodzi. Więc będę publikował dalsze filmiki na temat soil blockingu. Warto w związku z tym zostać w jakimś kontakcie. Możecie się zapisać na mój newsletter, którego będę używać do tego, żeby raz na tydzień, może raz na dwa tygodnie zebrać jakieś takie filmiki i, i po prostu w tym newsletterze wysłać. Także back to eden kropka p l. Zapraszam. Jak ktoś jeszcze tego nie zrobił, to koniecznie obejrzyjcie film pełnometrażowy, który jest dostępny na tej stronie. Naprawdę myślę, że zmienia spojrzenie na, na ogród, na hodowlę czy na uprawę roślin i no, na wiele innych spraw życiowych. Myślę, że jest to film wart poświęcenia półtora godziny na przykład w jakąś niedzielę. To może być też lektura duchowa tak naprawdę. Okej. No właśnie i oprócz, oprócz tego cyklu o soil blockingu robię jeszcze cykl na temat, na temat zakładania ogrodu Back to Eden. Nagrywam to w przededniu majówki i powiem Wam, że mam wrażenie, że no właśnie często ludzie już w maju myślą, a to już za późno na ogród, o to już po ptokach, już wszystko powschodziło, już nic nie urośnie. No nieprawda, nieprawda. Ogród można założyć naprawdę w dowolnym momencie, a wręcz powiem, że jak się to robi trochę później w sezonie, to no, niektóre warzywa, takie jak rzodkiewka na przykład, no, tak trochę trudniej im, może, no, to nie są idealne warunki dla nich, bo akurat rzodkiewka potrzebuje chłodu, nie wysokiej temperatury, ale powiem szczerze, że większość roślin wschodzi po prostu o wiele szybciej. Dzięki temu, że wschodzi o wiele szybciej, ten wzrost jest bardziej taki żywotny, dynamiczny, to one też nie są tak atrakcyjne dla, dla różnych szkodników. I mam wrażenie, że im później coś zasiewam, tym tak naprawdę te plony są, są lepsze i no tak, tak cała ta praca wokół tego ogrodu jest przyjemniejsza, dlatego że widać ten dynamiczny wzrost. Więc nie przejmujcie się tym, że jest późno, może, może zobaczycie ten film w maju, może dopiero w czerwcu zbierzecie się do zakładania ogrodu. Nie przejmujcie się tym, naprawdę warto, można to robić i właściwie cały rok naprawdę, no może z wyjątkiem tam dwóch, trzech miesięcy zimowych. I tu nie mówię o względach związanych z niską temperaturą, tylko o względach związanych z niskim, małym dostępem do światła. Światło jest tutaj o wiele ważniejsze w zimie niż temperatura. Okej. Także dzięki, zostańmy w kontakcie. Miałem nie prosić o subskrybowanie, więc nie proszę, tylko mówię, że jak chcesz dostać informacje o kolejnych filmach, no to, no to może po prostu zasubskrybuj, to będzie łatwiej. Okej. Dużo zdrówka. Dobra, jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Za momencik.